Dobry wieczór. Z okazji święta, wyjątkowego święta e, Mikołajek, e, zapraszam Państwa, a najbardziej chyba dzieci, wszystkie dzieci, do poznania historii świętego Mikołaja i do kilku historii z przymrużeniem oka, bardziej serio, bardziej na poważnie, e, pół żartem, pół serio, o świętym Mikołaju. Zaczynamy wierszem Ewy Chotomskiej To on, Mikołaj Święty. Jak ptak, który wraca do domu, przybywa skądś po kryjomu, w płaszczu, co do ziemi sięga, z ciężkim workiem we wielkich rękach, w nim ukryte tajemnice, które niesie przez ulicę. Pastorałem w okna puka, w każdym domu dzieci szuka. To Mikołaj oczywiście, tak przybywa uroczyście. Tak, to on, Mikołaj Święty, w wielkim worku ma prezenty. Dla każdego coś przynosi, o nic nigdy sam nie prosi. Ja też chciałabym, jak święty, do worka schować prezenty. Kiedy księżyc będzie świecił, obdarować wszystkie dzieci. Niespodzianki pod choinki, kolorowe jak landrynki, zawieść wszystkim dzieciom świata, aby nigdzie nikt nie płakał. I moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, skąd wzięła się tradycja świętego Mikołaja, z kim był święty Mikołaj, skąd pochodził. Dowiemy się tego z pięknej, wyjątkowej książki Idą Święta pani Moniki Utnik-Strugały o Bożym Narodzeniu, Mikołaju i tradycjach świątecznych na świecie. W dniu Mikołaja. szóstego grudnia. szóstego grudnia osoby o imieniu Mikołaj mają imieniny. Ale nie tylko solenizanci cieszą się wtedy z podarków. Inne dzieci również dostają drobne upominki. Około tysiąc siedemset lat temu w mieście Mira, w obecnej Turcji, żył miły i bardzo pobożny chłopak. Nazywał się Mikołaj. Po śmierci rodziców odziedziczył duży majątek, ale zamiast przepuścić go na zabawę, wszystkie pieniądze rozdał biednym. Dary podrzucał im tak, by nie wiedzieli, od kogo są. Nawet gdy został biskupem, żył skromnie i pomagał potrzebującym. Szczególnie chętnie obdarowywał dzieci, bo cieszył się, gdy były szczęśliwe. Po śmierci został okrzyknięty świętym. Ludzie tak bardzo docenili to, co robił, że na jego pamiątkę postanowili czynić podobnie, przynajmniej raz do roku. W ten sposób narodził się nowy zwyczaj wręczania sobie prezentów. Mikołajki, inaczej Dzień Świętego Mikołaja.
Święty Mikołaj podrzuca prezenty w nocy z piątego na szóstego grudnia. Zwykle wkłada je pod poduszkę lub do ustawionych przy łóżku butów. W Poznaniu czy w Niemczech sprawdza dokładnie, czy buty są czyste, bo jeśli nie, to zamiast podarków zostawia zgniły ziemniak lub grudkę węgla. Co ciekawe, w niektórych krajach również sam Mikołaj bywa w Mikołajki obdarowywany. W Niemczech dzieci zostawiają dla niego na talerzyku jakieś drobne przekąski lub wkładają do buta marchewki. W Belgii dodatkowo rozkładają w przydomowych ogródkach siano i ziemniaki, by mógł się nimi posilić koń Mikołaja. W końcu bardzo ciężko pracuje, też mu się coś należy od życia. Prawdziwymi farciarzami są Holendrzy. Mikołaj zjawia się u nich już około jedenastego listopada, by przed Mikołajkami zdążyć odwiedzić wszystkie holenderskie miejscowości. Ale uwaga, nie przybywa w saniach, lecz na parostatku. Każdego roku przybywa do innego portu, a dzieci witają go piosenką Przybywa parostatek. Skąd ten nietypowy środek lokomocji? Bo Holandia to kraj żeglarzy. W dawnych czasach statki kupców z tego kraju w listopadzie przybijały do portów na przezimowanie. Marynarze, stęsknieni za bliskimi po długiej rozłące, przywozili rodzinom różne upominki. Może dlatego bardziej naturalnym pojazdem dla Mikołaja wydaje się tu statek niż sanie. Zaskoczy Was pewnie i to, że holenderski święty nie przybywa z mroźnego koła podbiegunowego, lecz z Hiszpanii. Dlaczego? W dawnych czasach Holandia i Hiszpania prowadziły ożywiony handel. Holenderskie statki przywoziły z południowego kraju setki pięknych przedmiotów, egzotyczne owoce, orientalne przyprawy. Wszystko, co ekskluzywne i nietypowe, kojarzyło się z Hiszpanią. Co więcej, szczątki świętego Mikołaja z Miry przechowywane we włoskim Bari i do dziś tam spoczywają, a to miasto przez jakiś czas znajdowało się pod panowaniem Hiszpanów. Nic więc dziwnego, że dom, w którym żyje Sinterklaas, bo tak nazywają Mikołaja Holendrzy, umiejscowiono właśnie na południu. Nie zdziwcie się też, że Sinterklaas objeżdża kolejne holenderskie miejscowości na białym koniu. Kiedyś wierzono, że na takim wierzchowcu jeździł bóg Wodan, który nagradzał rolników za dobrą pracę. Z czasem rolę Wodana przejął święty Mikołaj, natomiast koń pozostał. Holenderski Mikołaj jest bardzo wyrozumiały i wszystkie dzieci nagradza tradycyjnymi pierniczkami. Jednak na większe upominki najmłodsi muszą poczekać aż do piątego grudnia, gdy nadejdzie wieczór prezentów. Wtedy Sinterklaas zostawia prezenty na progu domu lub wkłada je do butów ustawionych przed kominkiem. Czasem zamiast karneciku z imieniem obdarowanego dołącza zabawne wierszyki, które mają wskazać adresata. Istnieją kraje, w których Mikołajek się nie obchodzi. Są to między innymi Szwecja, Norwegia, Hiszpania czy Islandia.